Witajcie, moi drodzy. Witam Was na naszej kolejnej opowieści, na naszym spotkaniu. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić do mojego ogrodu. Wiem, że większość z Was musi siedzieć w domu i te wyjścia na zewnątrz są bardzo ograniczone. Tym bardziej myślę, że będzie Wam miło rozgościć się tutaj na zieleniejącej trawie i wsłuchać w śpiew ptaków. Nie wiem, czy to słychać, ale śpiewają. Wiosna. Przyniosłam Wam dzisiaj pewną opowieść. Podobno pochodzi od Sokratesa, takiego starożytnego filozofa, który żył w Grecji między V a IV wiekiem przed naszą erą. Ale słyszałam ją też w wersji zupełnie innej i miała pochodzić od zupełnie innego filozofa, więc nie przywiązujmy się do tego. Jest taką historią, która krąży z ust do ust, bo ma nam coś ważnego do przekazania. I do tej historii bardzo ważnym rekwizytem jest ten oto przedmiot. Nie wiem, czy dobrze go widać. Jest to sito. Chciałam wziąć przetak taki drewniany, ale ponieważ jestem w toku przeprowadzek, przetak się gdzieś schował. Było takie sito. Wystarczy. Posłuchajcie więc opowieści. Pewnego dnia drzwi domu Sokratesa nagle się otworzyły i wpadł jego sąsiad. Sokratesie, Sokratesie, muszę ci coś opowiedzieć. To niesamowite! Poczekaj, uspokój się, powiedział jak zawsze spokojny Sokrates i przyniósł sąsiadowi krzesło. Usiądź sobie, zanim opowiesz mi tę historię, pozwól, że przesiejemy ją przez trzy sita. Historię przez sita? Zdziwił się sąsiad. A tak, mój drogi, powiedział Sokrates i przyniósł pierwsze sito. Powiedz mi, czy historia, którą mi chcesz opowiedzieć, jest na pewno dobra? Dobra? Chyba nie. <laughs> Nawet powiedziałbym, że zupełnie niedobra. Mój drogi, to w zasadzie nie mamy już o czym rozmawiać. No ale dobrze, dam ci szansę. Powiedz mi proszę, czy historia, którą chcesz opowiedzieć, jest na pewno prawdziwa? Prawdziwa? No, Sokratesie, ja słyszałem ją od kolegi, który usłyszał ją od kuzyna, a ten usłyszał od ciotki, która przyrzekała na wszystkie świętości, że historia ta jest prawdziwa. A więc nie mamy pewności, zasmucił się Sokrates.
Kompletnie nie interesuje mnie już ta historia, ale ponieważ widzę, że bardzo ci zależy, przesiejmy ją więc przez trzecie sito. Powiedz mi teraz, czy historia ta jest pożyteczna? Pożyteczna? Zdziwił się sąsiad. No tak, mój drogi, czy mi się ona do czegoś w ogóle przyda? <laughs> Nie, nie, no raczej ci się nie przyda, powiedział sąsiad. Skoro tak, to w ogóle nie mamy o czym rozmawiać. Mój drogi, zajmijmy się tym, co jest dobre, prawdziwe i pożyteczne. Popatrz tylko. Wiosna nastała. Wyjrzeli obaj przez okno i zobaczyli rozkwitający ogród, w którym kwitły pierwsze kwiaty, zieleniała trawa, tak jak tutaj śpiewały ptaki. I słońce powoli zniżało się ku linii horyzontu. Taka historia. Co sądzicie o tych trzech sitach? Czy myślicie, że mogą wam się przydać? Możecie sobie je narysować. Pierwsze sito dobra. Czy informacja, która do nas dociera, jest dla nas dobra? Jeśli nie, to w zasadzie możemy ją wyrzucić. Ale drugie sito, sito prawdy. Czy informacja, która do nas dociera z internetu, z telewizji, z gazety, od kogoś, czy ona jest prawdziwa? Jeśli nie wiemy, czy jest prawdziwa, mamy wątpliwości, albo prawdziwa po prostu nie jest, wywalamy ją natychmiast. Ale jeśli przez te dwa sita nasza informacja przejdzie, sprawdźmy jeszcze, czy informacja jest pożyteczna, czy ona nam się do czegoś przyda, czy jest nam potrzebna. Jeśli nie, wyrzucamy ją i cieszymy się wiosną, kochani. Zaprosiłam Was do mojego ogrodu, żebyśmy sobie tu bezpiecznie siedzieli i filozofowali. Myślę, że jeszcze nie raz się tu spotkamy. Do zobaczenia.